Witamy Państwa w kolejnym odcinku Telewizji Obywatelskiej. Dziś cały odcinek poświęcimy obchodom Tygodnia Godności Osób z Niepełnosprawnością. Było to dla nas wydarzenie na tyle ważne, że przyćmiło wszystkie inne wydarzenia odbywające się w maju w naszym mieście. Nasi redaktorzy byli obecni z kamerą na wszystkich odbywających się w związku z obchodami uroczystościach i spotkaniach. W dniach od 6 do 11 maja 2013 roku w Tarnowie obchodzony był Tydzień Godności Osób z Niepełnosprawnością. Celem przedsięwzięcia była integracja środowiska osób niepełnosprawnych, w szczególności osób z niepełnosprawnością intelektualną, z osobami w pełni sprawnymi, uwrażliwienie społeczeństwa na potrzeby drugiego człowieka oraz przeprowadzenie kampanii promocyjno-informacyjnej na rzecz równości szans i przeciwdziałania wykluczeniu społecznemu tej grupy mieszkańców Tarnowa. Były to pierwsze tego typu obchody w naszym mieście. Inspiracją do uroczystości jest Tydzień Godności Osób z Niepełnosprawnością Intelektualną obchodzony w Polsce oficjalnie 5 maja. Data ta wiąże się również z obchodzonym w tym dniu Europejskim Dniem Walki z Dyskryminacją Osób Niepełnosprawnych. Podwójne święto jest okazją do dyskusji o sytuacji osób niepełnosprawnych w Polsce i pokazania barier, z którymi wciąż się borykają. Organizatorzy obchodów Tygodnia Godności Osób z Niepełnosprawnością przygotowali dla wszystkich mieszkańców Tarnowa wiele atrakcji, chcąc, aby święto to zapisało się w pamięci mieszkańców Tarnowa jako radosne, majowe święto integracji osób w pełni sprawnych z niepełnosprawnością, aby była to okazja do wspólnej zabawy i zawarcia nowych przyjaźni. Głównym organizatorem święta było miasto Tarnów z prezydentem Ryszardem Ścigałą na czele. Duży udział miał też tarnowski MOPS. W organizację święta włączyły się również prawie wszystkie tarnowskie organizacje i instytucje działające na rzecz osób niepełnosprawnych. Jednym z organizatorów było też Polskie Stowarzyszenie na Rzecz Osób z Upośledzeniem Umysłowym Koło w Tarnowie z jego przewodniczącą panią Lucyną Cichoń.
PSOUU Koło w Tarnowie jako lider wśród organizacji niosących pomoc osobom niepełnosprawnym w mieście i regionie dokonał wielu działań, by Tarnowski Tydzień Godności zainaugurowany w tym roku stał się imprezą cykliczną, doroczną, na stałe wpisaną do kalendarza najważniejszych tarnowskich uroczystości. W drugim dniu Tygodnia Godności Osób Niepełnosprawnych ulicami Tarnowa przeszedł Marsz Godności, w którym przeszło ponad 1000 osób podopiecznych placówek zajmujących się osobami niepełnosprawnymi, ich rodzin, wychowawców, trenerów, ale też i wielu zwykłych mieszkańców Tarnowa, którym na sercu leży dobro tych najsłabszych osób niepełnosprawnych. Uroczystość rozpoczęła się mszą w kościele księży Filipinów na ulicy Piłsudskiego, a następnie marsz udał się ulicami Wałową i Katedralną na Tarnowski Rynek. Zauważalne było na początku pochodu małe niedopatrzenie lub brak wyobraźni osób odpowiedzialnych za marsz, gdyż trasa marszu między ulicą Piłsudskiego a Wałową wiodła przez dość strome schody, co dla osób poruszających się na wózkach, których w marszu bądź co bądź osób niepełnosprawnych można się było spodziewać, było nie lada wyzwaniem. W pochodzie mocną i liczną grupę stanowili podopieczni wraz z rodzicami oraz pracownicy Polskiego Stowarzyszenia na Rzecz Osób z Upośledzeniem Umysłowym Koło w Tarnowie. Na tarnowskim rynku do zgromadzonych przemówił prezydent miasta Tarnowa Ryszard Ścigała.
Bardzo się cieszę, że możemy w Tarnowie integrować środowiska, które związane są z osobami niepełnosprawnymi, osobami, które zasługują na to, żeby się nimi opiekować, ale które też między nami żyją i które zasługują na troskę, na opiekę, na to, żeby przeżywać swoje emocje, dzielić się swoimi emocjami i które są wśród nas. Chcę podziękować organizatorom i współorganizatorom. To piękna idea, żeby wszystkie te środowiska zintegrować, połączyć pod jedną myślą, jedną ideą i aby ten tydzień godności osób z niepełnosprawnością odbył się w naszym mieście, gorącym mieście, gorąco właśnie. Zachęcam wszystkich do uczestnictwa w poszczególnych elementach tego tygodnia. Jest bogaty. Szereg instytucji włączyło się w jego współorganizację.
Dziękuję artystom, którzy również uświetnią nam to nasze spotkanie. Zapraszam również do odwiedzenia nas podczas pikniku integracyjnego w najbliższą sobotę. Również ufam i mam nadzieję, że pogoda nam dopisze i wszyscy z uśmiechami będą mogli tam uczestniczyć. Wszystkim opiekunom, osobom zajmującym się, osobom wspomagającym składam serdeczne podziękowanie, zdając sobie sprawę, ile jeszcze jest do zrobienia w naszym mieście, nie tylko w naszym mieście. Ile jeszcze jest do uświadomienia, począwszy od prostych barier architektonicznych, które musimy usuwać. Nawet mój własny urząd ma takie wady, nie jest dostosowany. Trzeba budować nowe obiekty, trzeba budować obiekty, które dla tych, którzy mają niepełnosprawność ruchową, będą dostępne, nie będą utrudniały. Wszystkim uczestnikom życzę uśmiechu i wypoczynku. Dobrego Tygodnia Godności. Wszystkiego dobrego. I oby Tydzień Godności nie kończył się tygodniem. Niech trwa. Dziękuję bardzo.
Następnie rozpoczął się festyn, gry, zabawy i kiermasze, które trwały aż do wieczora. Zgromadzonym na rynku mieszkańcom Tarnowa przygrywał Wojtek Klich z zespołem. Pierwszy Tarnowski Marsz Godności Osób Niepełnosprawnych był imprezą ze wszechmiar udaną, poza wspomnianym incydentem ze schodami, i na pewno na długo zapadnie w pamięci jej uczestnikom, jak i obserwującym go licznym mieszkańcom naszego miasta. Kolejne dni Tygodnia Godności przebiegały pod znakiem drzwi otwartych w placówkach świadczących usługi i pomoc osobom niepełnosprawnym. Oczywiście także PSOU Koło w Tarnowie zorganizował dni otwarte w prowadzonych przez siebie placówkach. Każdy mógł przyjść, pooglądać, zapytać, uzyskać poradę, zobaczyć, jak praca w placówkach wygląda od tak zwanej kuchni. Drzwi otwarte zorganizowano w prowadzonych przez PSOU Koło w Tarnowie warsztatach terapii zajęciowej, Domu Pomocy Społecznej, hostel oraz w przedszkolu specjalnym. 10 maja w ramach Tygodnia Godności Osób Niepełnosprawnych w Tarnowie w sali MCDM przy ulicy Nowy Świat odbyła się konferencja Zgodnie o niepełnosprawnych. W panelu informacyjnym, do którego zaproszeni zostali przedstawiciele organizacji i instytucji działających na rzecz osób niepełnosprawnych, swój głos miało również PSOU Koło w Tarnowie. Reprezentantem naszego stowarzyszenia była osoba niepełnosprawna, uczestniczka warsztatów terapii zajęciowej oraz projektu Niepełnosprawny pełnoprawnym obywatelem, pani Edyta.
Dzień dobry, nazywam się Edyta Niemiec. Jestem osobą niepełnosprawną, uczestniczką warsztatów terapii zajęciowej przy Polskim Stowarzyszeniu na Rzecz Osób z Upośledzeniem Umysłowym Koło w Tarnowie. Warsztaty terapii zajęciowej to moje okno na świat. Tu poznałam fantastycznych ludzi, z którymi codziennie odkrywam nowe rzeczy. Wraz z przyjaciółmi, terapeutami żyjemy aktywnie, uczymy się, pracujemy, rozwijamy swoje pasje, bawimy się, poznajemy świat. Dzięki rehabilitacji stajemy się bardziej aktywni i polepszamy swoje zdrowie. Uważam, że osoby niepełnosprawne powinny być szanowane za to, kim są. Godność przysługuje każdemu człowiekowi, bez względu na to, czy jest zdrowy, czy chory, ładny, czy brzydki, czy coś potrafi, czy nie. Wszyscy powinniśmy mieć równe prawa. Nie jesteśmy dużymi dziećmi. Chcemy aktywnie uczestniczyć w życiu społecznym. Chcemy wyrażać swoje potrzeby, opinie, które jednak często nie są akceptowane. Bycie osobą niepełnosprawną intelektualnie nie oznacza, że taka osoba nie jest zdolna do uczuć, miłości, nauki czy pracy. Wszystko to jest możliwe, jeśli zapewni się odpowiednie wsparcie, aby w pełni korzystać z życia w społeczeństwie. Potrzebujemy dobrych ludzi. Dziękuję bardzo.
Jej wypowiedź była odzwierciedleniem tego, co myślą i czują osoby niepełnosprawne intelektualnie. Została za to nagrodzona gromkimi brawami i uznaniem słuchaczy. Dla najmłodszych osób z niepełnosprawnością w szkole na ulicy Romanowicza odbyła się zabawa i występy. Starsi uczestniczyli w plenerach malarskich, zawodach sportowych i innych organizowanych przez Urząd Miasta Tarnowa uroczystościach. Zakończeniem obchodów całego Tygodnia Godności Osób z Niepełnosprawnością w Tarnowie był zorganizowany 11 maja 2013 roku festyn w Parku Strzeleckim. Podczas imprezy obecna była zastępca prezydenta miasta Tarnowa Dorota Skrzyniarz. Uczestnikami były osoby niepełnosprawne z Tarnowa i okolic oraz przedstawiciele instytucji, organizacji i placówek działających na rzecz niepełnosprawnych. Jedną z wielu atrakcji przygotowanych na ten dzień były występy na scenie osób niepełnosprawnych, wśród których zaprezentowali się również podopieczni PSOUU, Nasza grupa Przyjaciele wystąpiła ze spektaklem Miłość i tolerancja oraz występem tanecznym i śpiewem. W namiotach obok sceny prezentowane były natomiast prace plastyczne oraz wyroby uczestników warsztatów terapii zajęciowej i mieszkańców Domu Pomocy Społecznej. Tydzień Godności Osób z Niepełnosprawnością w Tarnowie objął patronatem honorowym prezydent miasta Tarnowa Ryszard Ścigała i biskup tarnowski Andrzej Jeż. Organizatorami uroczystości byli Miejski Ośrodek Pomocy Społecznej, Urząd Miasta Tarnowa Centrum Spraw Społecznych, Warsztaty Terapii Zajęciowej przy SOSW, Specjalny Ośrodek Szkolno-Wychowawczy, Stowarzyszenie Bądźmy Razem na rzecz integracji społecznej osób niepełnosprawnych, Polskie Stowarzyszenie na Rzecz Osób z Upośledzeniem Umysłowym Koło w Tarnowie, Warsztaty Terapii Zajęciowej Polskiego Stowarzyszenia na Rzecz Osób z Upośledzeniem w Tarnowie przy ulicy Ostrogskich 5B, Warsztaty Terapii Zajęciowej imienia Jana Pawła II, Środowiskowy Dom Samopomocy imienia Świętej Kingi, Stowarzyszenie Dajmy Dzieciom Miłość, Tarnowskie Centrum Kultury i inne organizacje, podmioty i instytucje działające na rzecz osób niepełnosprawnych.